Jaki ma pysk? Ciocia chyba mu leciała z zęba krew. Mu leci chyba krew.
Nie, tam ma resztki jedzenia.
A.
Co, łobuzie, zadowolony? Zadowolony? No.
Że nareszcie, że nareszcie jest z tobą, co nie?
A jakże? No, zadowolony? Mm, daj buzi. <laughs> Ty buzię jej wymyjesz całą?
To jest coś... Homer jest taki buziolański.
Homer to jest niebezpieczny calusnik.
No.
Homer, spokój!
Mm.
Przestań.
Ble. Ale ma dużego luloka.
Homer, przestań!
Przestań mi bić taki gruba klucho.
Grubasie? Grubas! Grubas! Homer! Ej!
Homer, ble, nie licz.
A, to co Homer lubi najbardziej. <laughs>